Dzień dobry chłopcy i dziewczęta. Dziadek Paweł dostał komplet, nowy komplecik outdoorowy. Przetestowałem, no tak czterdzieści, nawet ponad półtorej godziny łaziłem w deszczu w tym, w tej górze. Super. Jest wyposażona w, w
Kapturek.
kapturek, oczywiście można sobie za, zaciągnąć aż po, można sobie przyciągnąć,
Przyciąć brodę przy okazji.
tak, można sobie, o, tu jest daszek usztywniony troszeczkę i można nawet spać w tym, tak sobie gdzieś tam przycupnąć, ok, ale co z resztą? Wszystkie szwy są, proszę Państwa, przyklejane. Proszę spojrzeć, wszystko jest myk, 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 przyklejane. Faktycznie y, ekologiczny, jak to zaznacza producent, y, jak to się nazywa?
Materiał.
Nie, y, repelent, czy jak, no, impregnacja ekologiczna dawała radę. Negatywy. Wą-, za, to jest rozmiar L. To jest mój rozmiar. Proszę spojrzeć na moje ręce. Troszeczkę, kurczę, za długie rękawki. Oczywiście można je skrócić. Pyk. Wtedy robi się taki, jak na spodniach, taki fajny wzór. Skracamy. O. Ale to jest błąd. Dlaczego? Błąd polega na szerokości rękawów. Stojąc na deszczu i chodząc w, w tym deszczyku, stwierdziłem, że po prostu zaczynam się pocić właśnie tutaj. I cóż z tego, że otworzyłem sobie ten, yy,
Rękawki.
tak, żeby był, cóż z tego, żeby był wywiecznik, cóż z tego, że producent zadbał o tę historię i zrobił coś takiego, że tu można sobie otworzyć zamek błyskawiczny, żeby przewietrzyć. Prawda? Jak się chodzi, no to jest normalne, że człowiek się poci, a ja za-, zaiwaniałem z plecakiem, w którym miałem jedzenie. Czyli to jest błąd. Drugim błędem jest ta długość.
To jest za krótkie moim zdaniem. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli założymy plecak i zapniemy sobie, no każdy plecak teraz ma pas biodrowy, to zwróćcie uwagę, gdzie ten pas biodrowy zaiwania. Zaiwania przez kieszenie. Czyli jeżeli masz w kieszeni rewolwer i chcesz go użyć przeciwko, kurde, jakiemuś bezczelnemu, tak, to nie możesz go wyciągnąć, bo kurcza paka, tu masz pas biodrowy.
Zbrodniarzowi.
Zanim wypniesz pas biodrowy, to on, i wyjmiesz rewolwer, odciągniesz kurę i tak dalej, to on ci oskalpuje. I jeszcze co? W tych kieszeniach, co można zmieścić w tych kieszeniach? Na pewno się zmieści.
Co to jest, bilet?
Cen, ceny z jakiejś...
Mhm.
Te, maseczka się zmieści. Maseczka, prawda? Fajne są te napy. Ciekawe, ile wytrzymają, ale producent dostarcza w zestawie są,
Zapasowe.
są zapasowe, tak? Oczywiście jest to, jak to się cholerka nazywa? Może mi przyjdzie do głowy. <clears throat> I można schować klucze do mieszkania. Poza tym nie schowasz na przykład podstawowego ekwipunku, no bo nie ma takiej rady. W dolnych kieszeniach też, bo wystaje. Można to nosić na pasie, owszem, ale no ale, ale. Jeżeli by przeciągnąć ten, ten, tą długość o dziesięć centymetrów, dosłownie dziesięć centymetrów, bo w, w propozycji tej firmy nie ma, wszystkie są tej, tej długości, wszystkie. Zwróćcie uwagę, długość to jest, równa się długości rękawów. Nie wiem, skąd taki trend, nie wiem, co jest grane. Szwecja, północ, no zima, zimno jest i tak dalej. Dlaczego by nie przeciągnąć te dziesięć centymetrów niżej? Wówczas kieszeń byłaby niżej pasa biodrowego, czyli wtedy można wyjmować, kurde, na białe niedźwiedzie specjalny, specjalne przyrządy z palcem w nosie.
Revolution Race nie pomyślało o tym, żeby po prostu zrobić coś w rodzaju kangurki, czy inaczej mówiąc po ich niemu dziesięć centymetrów. Oczywiście z tyłu to jest dłuższe, czyli chroni tyłeczek, ale nie chroni klejnotów. To niedobrze, że tam jest zimno. Ok. Tutaj na takim ładnym chwytaczku jest, odpinamy, zamek świetnie działa. Proszę bardzo. Są spodenki. Spodenki są nad, nad wyraz wygodne. Moja żona wyciąga rękojeść, żeby, żeby nie rzucić tego tutaj w trawkę, bo, bo co jest?
W kleszcze.
W trawce są co? Kleszcze. I coś jeszcze. Podobny, nie wiem dlaczego, kurczapaka, mam metr osiemdziesiąt dwa. Te portki są o wiele dłuższe. No dobrze, okej, w porządku. Tu jest regulacja y, szerokości dołu nogawek. To mi się bardzo podoba, bo te kleszcze będą mieć utrudnione wejście, y, po, żeby pożreć, kurde, dziadka Pawła.
Się nie dostaną.
Wzmocnienia na, bo tu portki się zazwyczaj przecierają. Bardzo pozytywne myślenie, jest naszyta dodatkowa, dodatkowe wzmocnienie. Tak samo jak na kolankach, bo kolanka się również przecierają. Tutaj jest ładnie uformowane to kolanko, bo to kolanko nie jest proste, tylko jest trochę wypukłe, czyli to jest ładnie pomyślane. Ok, w porządku. Tutaj sądzę jest to troszeczkę taki materiał, e, e, który się rozciąga, także w tym y, można spokojnie sobie y, tak robić różnorakie y, wy, wyczyny.
Maszerować.
Oczywiście pasek jest mój, nie jest dostępny, tylko pokazałem, że tu są szlufki, które można włożyć pasek. Natomiast tu są dodatkowe szlufki, na przykład żeby zawiesić, nie wiem, granat, e, jakieś e, kieszenie przednie są bardzo wygodne, ok, ale kieszenie boczne, proszę Państwa, no spróbujmy coś w nie włożyć. To jest mały, bo są dłuższe, mają dłuższe lufy na większe niedźwiedzie. No i cóż, No, wlazł. Okej, wlazł. Yy, może pani pozwoli, moja droga żono, abym wybrał z tej kieszeni podstawowy zestaw bushcraftowy. Gdzież on się, kurde, zapodział? O, również produkcji szwedzkiej. Kurza twarz, no. No jest. I spróbujemy go umieścić w lewej kieszeni. Nie na... Ale tutaj jest telefon. Bo, ta, proszę, proszę pokazać, bo ta kiesz, kieszonka ma wewnętrzną kieszonkę rozciągliwą, siatkową, w której mieści się telefon.
Wewnętrzną jeszcze.
Pani Bożena ma większy telefon od mojego i on się, no, na upartego wlazł był. O, prawda? I teraz spróbujemy wsunąć tam niepostrzeżenie bushcraftowy zestaw. Nie chcę tej kieszonki, wkładam. No i cóż się dzieje? No troszeczkę, no fajnie jest, ale e, dlaczego, dlaczego w tą kieszeń? Bo tu będzie przecież kurtka, prawda? Ona sięga dotąd. Zanim rozepniesz kurtkę albo ją wycią-, skoro umieścimy zestaw na pasie, no to musimy tą kurtkę zadrzeć albo rozpiąć zamek, żeby wyciągnąć podstawowy zestaw bushcraftowy, prawda? Natomiast jeśli go umieścimy tutaj, to, to mamy go pod ręką, pyk, działamy. Co mam do zarzucenia tym spodniom? No podobnie jak ten, są małe kieszenie. Ten, ten zestaw, który otrzymałem, po prostu to jest szpanerski zestaw na marsze, maszerowanie w mieście. To jest outdoor miejski. Outdoor, city outdoor. Yy, aha, z tyłu też, zapomniałem o tym powiedzieć, z tyłu też jest, i to bar-, jest bardzo pozytywne, jest wzmocnienie z, z takiego mocnego materiału. To się czuje pod ręką.
Nie przemoknie, nie przetrze się, tak.
Tak, tak. Można się ślizgać po, na przykład po śniegu. Co by tu jeszcze... Yy, no to by było na tyle, drodzy chłopcy i dziewczęta. Mm, na dole filmu będzie, mm, bo ci, którzy będą oglądać filmik, to po prostu dostaną piętnaście procent zniżki na wyroby, e, tej firmy. Hej.